sześćdziesiąty A R. Maksymalny poziom w Genshinie. Ostatni kamień milowy tej gry. Kiedy dotrzesz do tego miejsca, najprawdopodobniej już nigdy nie będziesz mieć bitches. Awansując na sześćdziesiąty A R, podpisujesz cyrograf z chińskim rządem. Oddajesz im swoją duszę i przy okazji swoje konto bankowe. Twoja piwniczna broda prawdopodobnie jest już dłuższa od tej Dumbledorfa. Nie widziałeś się w słońca od ponad trzech miesięcy. Właśnie ten poziom udało mi się osiągnąć w Genshin Impact. Już trochę temu osiągnąłem sześćdziesiąty A R w Genshinie i myślałem, jakim filmem mógłbym to uczcić. I pomyślałem, że mając maksymalny poziom, chyba coś już wiem o tej grze. W dodatku mam już trzydzieści filmów poświęconych Genshinowi na kanale, a nawet nie zrobiłem recenzji tej gry. Więc w tym materiale z okazji wbicia sześćdziesiątego A R na moim koncie spróbuję zrecenzjować tą piękną grę, jaką jest Genshin. Oczywiście ten film jest subiektywny, wyrażam w nim moją opinię i możecie się z nią nie zgadzać, bla bla bla. Myślę, że to oczywiste, ale wolę o tym wspomnieć. Jeszcze przed rozpoczęciem wspomnę, że jeśli wam się spodoba, możecie walnąć suba, lajka, komentarz, a ja już bez dłuższego przedłużania zapraszam do materiału. Ten film podzielę na kilka segmentów, wszystko będzie na timestampach, więc będziecie mogli latać po recenzji, jeśli interesuje was tylko jedna rzecz. W pierwszym segmencie w ogóle opowiem, co to Genshin Impact i czemu każdy w to gra, bo chcę, aby nawet osoby nieznające tej gry mogły zrozumieć, o czym ja w ogóle gadam. W drugiej części przejdę do właściwej recenzji, powiem trochę o gameplayu, historii i ogółem o tym, w czym to się je. Dalej przedstawię wam poziomy grania w Genshina, ponieważ uwierzcie mi, im więcej gracie w Genshina, tym bardziej ta gra się zmienia. Czwarty segment poświęcę na wymienienie i opisanie plusów, jak i minusów tej gry. Na koniec zrobię, jak w każdej dobrej rozprawce, zakończenie i powiem wam moje stanowisko na temat tej gry. I w końcu odpowiem na pytanie, czy warto w ogóle w to zagrać. Ale teraz przejdźmy już do pierwszej części, bo nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że to będzie długi film. Genshin Impact to gra wyprodukowana przez HoYoverse. Jest to action R P G z open worldem i systemem gacha. Na początku gry widzimy scenę, w której razem ze swoim bliźniakiem walczymy z nieznanym bogiem. Niestety przegrywamy. Nasza postać zostaje przeniesiona do świata Teyvat, gdzie rozgrywa się fabuła gry. Za to los naszego bliźniaka zostaje nieznany. Dlatego postanawiamy wyruszyć w podróż, aby go odnaleźć. Oto było chyba najkrótsze streszczenie fabuły Genshina, jakie mogłem zrobić. Jak pewnie widzieliście, ta gra ma bardzo mocno cukierkową grafikę. Niektórzy to nazywają grafiką anime. Ale niech was to nie zmyli. Genshin Impact ma naprawdę mroczną i ciekawą fabułę, co idealnie kontrastuje z bajkową grafiką.
Pewnie mieliście już styczność z tą grą. Może wasz kolega o niej ciągle gada, może bez przerwy dostajecie te głupie reklamy lub w tramwaju widzieliście, jak ktoś ma przypinkę z tej gry. Genshin Impact jest serio popularną grą, zdecydowanie najpopularniejszą ze systemem gacha, o którym powiem później. A nieważne jak dowiedzieliście się o tej grze, jesteście tutaj, więc pewnie chcecie się dowiedzieć, czy warto w nią zagrać. Więc kończąc ten wstęp, przejdę do poprawnej recenzji. Gameplay. Absolutną podstawą gameplayu Genshina są postacie. Oczywiście każda postać jest inna, ma inną broń, inny żywioł, inny model, inne voice actingi i tak dalej. Na początku mamy tylko oryginalną postać, czyli Travelera, lecz potem dostajemy jeszcze kilka innych darmowych podczas fabuły. Tak jak wspominałem, postacie mają kilka broni. Łuk, czyli broń zasięgową, Catalyst, czyli taka książka czarów, także najczęściej zasięgowa, miecz, czyli po prostu broń z krótkim zasięgiem, Claymore, czyli też miecz, ale o wiele większy i ze zmniejszoną prędkością ataku, i włócznia. Warto dodać, że wszystkie postacie mają z góry narzuconą broń, której używają, więc na przykład na taką Noelle, która używa Claymora, nie możemy dać łuku. W drużynie zawsze możecie mieć cztery postacie. Możecie zmieniać je na polu bitwy, co daje wam dużą możliwość na różne rotacje czy na tworzenie reakcji. No właśnie, czym są reakcje? Nie będę ich szczegółowo omawiał, bo to trochę dłuższy temat. Mam o nich kilka filmów, więc jeśli chcecie i jesteście o nich ciekawi, to zapraszam. Ale w tej recenzji, bez wchodzenia w szczegóły, pow- powiem wam, czym one są. Każda postać oprócz broni ma też własny żywioł. Aktualnie mamy siedem żywiołów. Pyro, czyli ogień, Hydro, czyli woda, Dendro, czyli natura, Elektro to prąd, Anemo wiatr, Cryo lód oraz Geo, czyli kamień. Każdy żywioł wchodzi w reakcję z innym żywiołem, co wywołuje inny efekt. Dla czystego przykładu, połączenie Hydro z Pyro zada dwa razy większe obrażenia. Każda reakcja ma inne właściwości. Właśnie dlatego czteroosobowa drużyna jest tak ważna w Genshinie. Możemy zmieniać postaci i wykonywać różne reakcje. Dlatego tak ważne jest to, aby nie fokusować się tylko na jednej postaci, tylko rzeczywiście korzystać ze wszystkich postaci w drużynie. Ale możecie zapytać, jak się dostaje postacie? Tutaj wchodzi system gacha, o którym mówiłem wcześniej. W wielkim uproszczeniu, gacha to taka mała maszyna losująca, na której używacie waluty, którą zebraliście, primogemów, aby dostać nowe postacie i bronie. Według mnie, cały system walk, postaci i tego segmentu w gameplayu Genshina jest dosyć skomplikowany, ale dzięki temu nie jest on nudny.
Mamy całą masę różnych postaci w Genshinie. Każda z nich ma inne umiejętności i gra się nią inaczej niż innymi postaciami. Dzięki temu w Genshinie jest mnóstwo różnych drużyn. Więc jak znudzi nam się granie jedną postacią czy jedną drużyną, możemy zbudować kolejną. Według mnie dzięki temu Genshin pod tym aspektem jest naprawdę fajny i się nie nudzi. Więcej fanu dodaje fakt, że w grze mamy bardzo dużo różnych przeciwników, którzy robią inne rzeczy niż reszta, więc zawsze będzie jakieś zaskoczenie. Podczas eksploracji spotykamy też różne zagadki, więc nie będzie tak, że całą grę będziemy tylko nawalać się z potworami. Mapa i świat również jest dla mnie bardzo ciekawy. Mapa w Genshinie jest podzielona na regiony. Każdy region jest przypisywany do innego żywiołu. Dla przykładu, najnowszy Fontaine to nacja Hydro. Każdy region jest bazowany na innym kraju w prawdziwym świecie. Mondstadt bardziej ogólnie jest na podstawie Europy, ponieważ stolica Mondstadtu to wielki zamek i ogółem był on bazowany na średniowiecznej Europie. Nadmorskie Liyue to oczywiście Chiny. Wyspy Inazumy to Japonia, Sumeru ze swoją pustynią oraz lasami deszczowymi jest bazowana na Bliskim Wschodzie oraz Indiach. Za to Fontaine to steampunkowa Francja. To, co mi się bardzo podoba w tym zamyśle, to to, że w każdym regionie widać masę nawiązań do kultury tych krajów. Muzyka, architektura czy ubiór postaci stricte nawiązują do tradycji krajów, na których był bazowany region. Aby tego doświadczyć, musielibyście sami to zobaczyć w grze. E, Każdy region w grze ma oczywiście własną historię, która posuwa nas naprzód do, do odnalezienia zaginionego bliźniaka. Każda część mapy ma także osobne mechaniki, osoby, osobny soundtrack, osobnych przeciwników czy osobny klimat, co jest chyba najbardziej wyczuwalne. Wcześniej wspominałem o soundtracku w tej grze. Chciałbym przy tym się trochę zatrzymać, bo muzyka w tej grze jest tak niewyobrażalnie piękna, że nie mogę nawet tego opisać. Muzyka do boss fightów to już w ogóle inny wymiar. HoYoverse idealnie wie, jak dobrze dobrać muzykę do jakiego momentu, aby przywołać idealne dla niego emocje. Nieraz to studio pokazywało nam, ile pracy wkładają w muzykę. Ile razy na streamach pokazywali całe orkiestry przedstawiające soundtrack z tej gry. Osobiście nie widziałem ani jednej gry z lepszym soundtrackiem. Mówię serio, a grałem w wiele gier. Przejdźmy do ostatniej części tej sekcji, czyli lore. I jak do tej pory oceniałem wszystko w tej grze na bardzo dobre, to do lore mam małe zastrzeżenia. Największym problemem historii Genshin Impact jest początek. Historia pierwszego regionu nie jest zbyt porywająca. Dużo początkujących mówiło mi, że nie czyta fabuły w Genshinie, bo jest nudna, co mnie bardzo boli.
Bo jeśli przejdziemy przez pierwszy region fabuły, który momentami rzeczywiście bywa nieciekawy i dosyć liniowy, będziemy mieć coraz lepszą i ciekawszą historię. W Liyue lore zaczyna się rozkręcać, a od Inazumy historia jest już bardzo ciekawa, przynajmniej dla mnie. Masa zwrotów akcji, momentów bez wyjścia i nowych postaci łączy się w naprawdę ekscytującą historię. Do tego wisienkę na torcie dodają super cutscenki, przy których zawsze mam gęsią skórkę. Nie żartuję. Dlatego warto przebrnąć przez pierwszy akt fabuły, aby dotrzeć do tego właściwego i ciekawszego lore. Właśnie dlatego zawsze mnie boli, jak ktoś mówi, że nie czyta lore i uważa je za nudne, ponieważ dropnęli czytanie na samym początku. Lecz jest jeszcze kilka minusów, o których muszę wspomnieć. Niestety Genshin nie ma polskiego języka, więc musimy się ograniczyć do angielskiego. Jest jeszcze trochę innych języków, które właśnie wam się wyświetlają na ekranie. Mamy francuski, niemiecki i rosyjski, ale po polskim nie ma śladu. Dużym minusem dla niektórych, szczególnie tych zaznajomionych z R P G-ami, mogą być dialogi. Poza cutscenkami raczej jest to zwykłe czytanie bez większych ruchów postaci. Ale osobiście mi to nie przeszkadza. Dalej w fabule też to się poprawia. Kolejnym minusem jest ogromna ilość dialogów. Może dla niektórych to plus, ale na poczytanie historii Genshina potrzebujemy masę czasu. Jeśli chcemy robić questy poboczne, to chyba spędzimy na tym rok co najmniej. Dla mnie czytanie dialogów, tym bardziej po angielsku, jest trochę męczące. Patrząc na długość wszystkich questów, może to być problem dla wielu osób. Aby zrobić jednego Archon Questa, musicie zarezerwować sobie pół dnia, albo nawet cały. Jednego Archon Questa, kiedy w regionie mamy co najmniej kilka takich, a regionów na ten moment mamy pięć w grze. Do tego dodajcie questy poboczne, story questy, hangouty, lore postaci, world questy i spędzacie pół życia na czytaniu dialogów w Genshin Impact. To też może być powód, dla którego dużo osób decyduje się nie czytać dialogów w tej grze. Musimy spędzić na tym naprawdę masę czasu. Poziomy grania w Genshina są ogółem różne dla każdej osoby. Niektóre szybciej zaczynają grindować, inne później. Zależy to też od tego, kiedy na przykład dostaniemy pierwszą pięciogwiazdkową postać. Lecz spróbuję zrobić mniej więcej ramy poziomów, kiedy jaki stage się zaczyna. Zrobiłem też trochę researchu na ten temat, ale pamiętajcie, że dla każdego może być inaczej. Od pierwszego do dwudziestego piątego A R są początki. W tym przedziale jesteście nowymi graczami Genshina. Poznajecie tą grę, czytacie pierwszą fabułę z Mondstadtu i zbytnio nie zagłębiacie się w żadne mechaniki. Tak naprawdę to w tym momencie jeszcze mało wiecie o tej grze.
Jeśli to przyjaciel was namówił do grania w tą grę, to pewnie gracie razem sobie na koopie. Biegacie po świecie, zbierając kwiatki, zabijając losowe potwory i odblokowywujecie waypointy. W tym przedziale największa ilość graczy opuszcza Genshina. Przez to, że zbytnio nie wiecie, co robić w tej grze, gra was nudzi, fabuła was nie powala i nie czytacie żadnych tutoriali, bo po co? Nie spinajcie się, <laughs> ja też ich nie czytam. W tym przedziale nie jesteście nawet świadomi, co na was czeka dalej. dwudziesty piąty do trzydziestego piątego A R. Midgame. Teraz zauważacie, że istnieje coś takiego jak artefakty. Zaczynacie bardziej uczyć się mechaniki reakcji. Mniej więcej wiecie, co robi jaka statystyka, ale jeszcze nie grindujecie po dobre artefakty czy bronie. Grindujecie po primogemy i wishujecie po swoją ulubioną postać. Robicie swój pierwszy funkcjonalny team. Ogarniacie, że Abyss istnieje i robicie tam pierwsze poziomy, lecz od razu, kiedy potrzebujecie do niego drugiej drużyny, przestajecie tam walczyć. Jesteście już trochę dalej w fabule, jest duże prawdopodobieństwo, że nawet jej nie czytacie. Możliwe też, że oglądacie różne poradniki na YouTubie, czy zaczynacie interesować się rzeczami spoza gry, community czy contentem fanowskim. Jeśli macie kogoś, zasypujecie go pytaniami o tą grę. Ale to dobrze, bo nadal się o niej uczycie. trzydziesty piąty, czterdziesty piąty A R. Late Mid Game. Umiecie coraz więcej w tej grze. Wiecie już, co robią reakcje, znacie podstawy budowania postaci i budujecie swoje pierwsze postacie. Może macie już kilka pięciogwiazdkowych postaci lub broni na koncie. Pewnie robicie Archon Questa w Inazumie i Sumeru. W tej części zaczynacie prawdziwy grind w Genshin Impact. Od tego momentu będziecie spędzać coraz więcej czasu na budowaniu postaci. Zaczynacie też zwracać większą uwagę na eventy. czterdziesty piąty, pięćdziesiąty piąty A R. The Grind Era. Wiecie już dużo o tej grze. W pełni wiecie, jak budować postacie, prawdopodobnie macie już kilka zbudowanych. Odblokowujecie pięciogwiazdkowe artefakty i w pełni skupiacie się na tym. Dzień w dzień wydajecie swój resin na domainy. Macie problemy z niektórymi, więc musicie robić je w koopie albo z kolegą. Granie w Genshina i robienie daily wchodzi wam już w rutynę. pięćdziesiąty piąty do pięćdziesiątego dziewiątego A R. Late Game. Prawdopodobnie macie już co najmniej dwie drużyny ze zbudowanymi postaciami. Co reset robicie Abyssa i łapiecie się za głowę, kiedy widzicie, co jest na dwunastym floorze. Jeśli jesteście dużymi tryhardami, zaczynacie nie mieć co robić w grze. Macie co najmniej dwa regiony na sto procent, jesteście w aktualnym miejscu, gdzie kończy się fabuła. Wiecie o tej grze już niemal wszystko. Interesujecie się metą i budujecie topowe postacie, nawet jeśli za nimi nie przepadacie. Zaczynacie się wypalać i coraz mniej gracie w Genshina. Wyczekujecie każdej aktualizacji, aby dowiedzieć się, co nowego nadchodzi do gry.
sześćdziesiąty A R. Choroba psychiczna. Jeśli dojdziecie do sześćdziesiątego A R, to jesteście w zdecydowanej mniejszości graczy Genshina. Gracie w to już co najmniej półtora roku, posiadacie masę pięciogwiazdkowych postaci, prawdopodobnie macie jakąś nadludzką motywację do dalszego grania w tą grę. Meta was nie obchodzi, budujecie to, co wam się podoba, nawet jeśli jest słabe. Interesujecie się lore i prawdopodobnie gracie w karciankę, bo nie macie innych rzeczy do roboty w tej grze. Genshin to już część waszego życia. Prawdopodobnie interesujecie się też innymi grami HoYoverse, takimi jak Star Rail czy nadchodzące Zenless Zone Zero. Nawet się nie wkuwacie na tą grę, bo dla was to już normalka. Jak widzicie, nastawienie graczy wraz z postępem w grze się bardzo różni. Robiąc te ramy, chciałem wam pokazać, jak bardzo Genshin się zmienia wraz z waszym postępem w grze. I to, że w Genshina na początku gra się kompletnie inaczej niż w późniejszych etapach rozgrywki. I proszę, abyście nie wytykali mi w komentarzach, że no, ja budowałem postaci, jak miałem dwudziesty A R. Bo tak jak mówiłem, jest to bardzo zależne od wielu aspektów. Takie wnioski, jakie przedstawiłem, wyciągnąłem na własnych doświadczeniach i doświadczeń moich przyjaciół. Więc jeśli robicie Abyss wcześniej albo byliście w fabule dalej, to absolutnie normalne, ponieważ te ramy, które podałem, mogą być dowolnie naciągane. Plusy i minusy. Jestem dużym fanem Genshina i często dyskutuję z innymi o różne części tej gry. Często próbuję bronić tą grę, e, kiedy ktoś zarzuca jej jakieś minusy. Ale sam zauważam kilka problemów, które są w Genshinie, więc myślę, że mogę się nimi podzielić. Ale zacznijmy od tej dobrej strony, czyli plusów tej gry. System walk. Opowiadałem już o nim wcześniej, podoba mi się zamysł na kilka postaci w jednej drużynie. Wszystkie reakcje, różne bronie czy interesujące umiejętności postaci łączą się w bardzo ciekawy i ekscytujący system. Lore. Bardzo rozwinięty świat przedstawiony w Genshinie na pewno jest kolejnym plusem. Historia po akcie z Mondstadtu zaczyna być coraz lepsza. Pomijając już główną historię, Genshin ma też masę questów pobocznych, które rozwijają na przykład historię różnych lokacji czy wydarzeń. Co mi się podoba w Genshinie, poza daily komisjami i event questami nie mam misji typu zanieś mi coś i tyle. Mamy dużo długich i obszernych side questów, które mogą zaspokoić lorowych wyjadaczy. Postacie. Przez całą grę będziemy spotykać naprawdę masę różnych postaci. To, co często doceniam w Genshinie, to designy postaci. Każdy charakter w Genshinie ma swoją historię, niektóre mniejszą, inne większą, ale nie ma momentu, gdzie nawet nie wiemy, kim gramy.
Wydaje mi się, że też w tym stoi Genshin. Jest w nim masę postaci, więc możecie sobie na luzie znaleźć jakąś ulubioną, na którą będziecie zbierać i będziecie nią grać. Nie są one liniowe, każdy ma inny model własnego voice actora, własny moment w fabule. Pomijając aspekt lorowy, każda postać ma unikalne dla niej umiejętności i inne drużyny, przez co mamy dużą różnorodność. Wiadomo, są postacie, którymi gra się podobnie, ale nie ma sytuacji, gdzie grając jedną postacią nie widzimy żadnej zmiany w porównaniu do innej postaci. Nawet jeśli na pierwszy rzut oka umiejętności wyglądają podobnie, kiedy przyjrzymy się im bliżej, okazuje się, że działają one kompletnie inaczej. Soundtrack. O tym już mówiłem. Muzyka w tej grze to absolutna topka. Często nie zwracamy uwagi na soundtrack, ponieważ skupiamy się na rozgrywce, ale w tej grze muzyka jest tak świetna, że pewnie co najmniej raz zwrócicie na nią uwagę. Osobiście zwykle w wolnym czasie nie słucham soundtracków z gier, ale w przypadku Genshina mam kilka wyjątków. Eksploracja mapy. Zwiedzanie świata w Genshinie jest bardzo przyjemne. Nie jest zbyt wymagające, ponieważ wszystkie strefy są podzielone na poziomy trudności. Jeśli mamy za niski poziom, dostaniemy ostrzeżenie, że w lokacji przed nami może być trochę za trudno. Dzięki temu mamy czas na zlevelowanie postaci i gra nie wymusza na nas, żeby iść dalej. Możemy sobie na spokojnie grać własnym tempem. Podczas eksploracji będzie czekać na nas też dużo zagadek razem z potworami do pokonania. Każdy region w czymś się różni pod względem eksploracji, więc będzie też duży kontrast pomiędzy zwiedzaniem w Mondstadtu a na przykład Inazumy. Eventy. W każdej aktualizacji mamy dużo eventów, które dodają nam dodatkowy content do gry. Jest to jakaś odskocznia od zwykłego grania w grę, ponieważ zwykle eventy się nie powtarzają. W eventach często mamy jakieś nowe mechaniki i minigierki, za które możemy dostać dużo wartościowych nagród. Warto dodać, że w każdej aktualizacji mamy jeden duży event, który dodaje nam nową historię z naszymi ulubionymi postaciami. W dodatku mamy wtedy masę minigierek i masę nagród do przyjęcia. Voice actingi. Każdy Archon Quest ma zdubbingowane postacie i ich linie głosowe. Szczególnie w japońskiej wersji dźwiękowej aktorzy głosowi postaci często są znani z innych dużych ról. Grafika to też duży plus. To jest już bardziej personalne, ale ogółem osoby, które pytałem, często wymieniały grafikę jako duży plus Genshina.
Wolna ręka w budowaniu postaci. Pomimo tego, że budowanie w tej grze jest raczej minusem, to na pewno małym plusem w tym aspekcie jest to, że gra daje nam wolną rękę w budowaniu postaci. Możemy to robić jak chcemy i nie musimy podążać za wytyczonymi przez twórców drogami. Nawet jeśli będzie to mniej efektywne, nadal możemy wykazać się kreatywnością w budowaniu postaci. W grze jest cała masa broni i setów artefaktów, więc zawsze można wymyślić coś autentycznego, czego nikt jeszcze nie zrobił. Raczej zaleca się budowanie tego, co podpowiadają inni, ale to, że możemy sami decydować, co budujemy, może dać nam trochę więcej możliwości na jakieś alternatywne buildy for fun. Na koniec plusów warto też dodać, że gra jest darmowa. Na pewno może to przekonać wiele osób do chociaż spróbowania zagrania w Genshina. Jest ona też do pobrania na PlayStation i na telefony, więc nie musicie ograniczać się do P C. Dobra, teraz na trochę gorsze wieści, bo przechodzimy do minusów. Na pewno kilka ich jest. Pierwszy i chyba największy minus to ogromna ilość grindu i czasu, którą musimy włożyć w tą grę. Całe farmienie w Genshinie jest bardzo czasochłonne i wymaga od nas codziennego logowania się do gry. Musimy zbierać materiały do levelowania postaci, mory i książki z expem, ale to dopiero początek. Kiedy postanowimy budować nasze postacie, wchodzimy w niekończący się krąg farmienia artefaktów. System budowania postaci w Genshinie skupia się głównie właśnie na artefaktach. Możemy zrobić to na odwal się, ale w tym momencie nasze postacie nie są zbyt dobre. Aby wyciągnąć jak najwięcej z naszych bohaterów, musimy spędzić niezliczoną ilość czasu na farmieniu artefaktów. Może to zająć nawet do kilku miesięcy. Wiem, bo sam tak miałem. Głównym powodem jest to, że artefakty, które dostajemy, są kompletnie losowe. Możemy niczego nie dostać przez kilka tygodni pod rząd, ale możemy też zbudować postać w tydzień. To wszystko zależy od naszego szczęścia i aspekt budowania postaci to czyste R N G. Nie mamy wpływu na to, jaki artefakt dostaniemy, czy jakie statystyki się ulepszą. Jedyne, co możemy zrobić, to codziennie farmić artefakty z nadzieją, że tym razem trafi się coś dobrego. Jeśli zbudujemy już jedną postać i myślicie, że możecie już super grać w tą grę, to się mylicie. Musimy jeszcze zbudować trzy kolejne, aby nasza drużyna była kompletna. A jeśli chcemy robić na przykład wyższe poziomy Abyssa, to potrzebujemy dwie takie dobrze zbudowane drużyny. Jakby budowanie postaci to było już wystarczająco dużo grindu, to muszę powiedzieć, że jest go jeszcze więcej. Jeśli chcecie mieć dużo dobrych postaci, musicie najpierw je dostać. W Genshinie jest wcześniej wspominany system gacha, który polega na takiej pseudomaszynie losującej, więc mamy jeszcze więcej R N G. Aby dostać to, co chcemy, musimy nazbierać walutę, którą będziemy używać na tej maszynie zwanej gacha. A waluta, czyli primogemy, dostaje się ciężko.
Ale o tym opowiem w następnym punkcie. Kolejny minus to system gacha. Trochę zacząłem o nim mówić, ale tutaj to dokończę. Tak jak mówiłem, ze systemu gacha dostajemy postacie i bronie. Aby zalosować w gacha, musimy mieć jednego wisha, który kosztuje sto sześćdziesiąt primogemów. I teraz słuchajcie, bo to ważne, abyście zobaczyli, jak dużo potrzeba grindu do gacha w tej grze. Jeden wish to sto sześćdziesiąt primogemów. Dostajemy ich sześćdziesiąt za zrobienie dziennych zadań. Czyli aby mieć jednego wisha z czysto dziennych zadań, musimy robić je przez trzy dni, plus minus, bo nam trochę zostanie. Możemy też robić dodatkowe czynności jak eksploracja, questy czy eventy, za które też dostajemy primogemy. Więc załóżmy, że dziennie możemy ogarnąć około dwóch do trzech wishy. Pięciogwiazdkowe postacie dostaje się około osiemdziesiątego wisha, więc grindu nie będzie końca. Ale jeśli dla was to za mało, to śpieszę z pomocą. Kiedy widzicie już tą piękną, ciężko zarobioną złotą gwiazdę, może się okazać, że nie dostaniecie tego, co chcecie. Macie pięćdziesiąt procent szans na to, że dostaniecie postać z baneru. Więc żeby zagwarantować sobie, że dostaniecie tą postać, którą chcecie, potrzebujecie około sto sześćdziesięciu wishy. sto sześćdziesięciu! Kiedy dziennie dostajemy po dwa, trzy. Bez większego grindu. Już nawet nie wspominam o pięciogwiazdkowych broniach, bo to tam jest jeszcze gorzej. Więc jeśli bardzo chcecie jakąś postać, to przygotujcie się na ostry grind. Na początku jest jeszcze ok, bo dostajemy dużo darmowych nagród, ale jak dochodzimy do mid-game'u, dodatkowe nagrody się kończą i musimy ciężko pracować na ciężkie primogemy. Chyba że chcecie wydać swoje pieniążki I R L na primogemy, wtedy na pewno jest łatwiej. Niestety Genshin jest dużą grą, więc co za tym idzie, zajmuje dużo miejsca. Może to być problematyczne, jak macie mało miejsca na dyskach albo gracie na telefonie. Ostatni minus może trochę wchodzić w politykę, ale w przypadku Genshina to bardzo przychodzi do gry. Niestety, firma odpowiadająca za Genshina jest z Chin. Nie chcę tutaj mówić, że jak z Chin to gorsza, bo nie jestem rasistą. Chodzi tutaj o to, że chiński rząd jest bardzo, ale to bardzo restrykcyjny co do gier, firm czy danych. Przez to Genshin widział już wiele update'ów, które wymusił chiński rząd na HoYoverse. Pierwszy, który mi przychodzi do gry, to zmiana modelów kilku postaci. Mam wrażenie, że przez to, że Genshin Impact to zdecydowanie gigant na rynku światowym, jest on mocno ograniczony przez inne instytucje. Założę się, że gdyby Genshin miał korzenie w innym kraju, to ta gra byłaby o wiele lepsza.
Odpowiadając na pytanie z początku filmu, czy warto zagrać w Genshina? Według mnie na pewno warto spróbować. Nawet jeśli wam się nie spodoba, nic na tym nie stracicie, bo Genshin nic nie kosztuje. Uwierzcie mi, mam masę przyjaciół, którzy przestali grać w Genshina na niskim poziomie, więc wydaje mi się, że aby ta gra podeszła wam do gustu, musicie mieć dosyć specyficzne podejście do gier. Przede wszystkim, jeśli nie mieliście wcześniej styczności ze systemem gacha, Genshin może wam się wydawać pay to win, co nie do końca jest prawdą. Najlepiej, żeby na początku waszej przygody z tą grą obejrzeć sobie kilka poradników dla początkujących. Właśnie przez częste błędy nowych graczy ci właśnie odchodzą. Mam masę poradników dla początkujących na kanale, więc jeśli jesteście nowi w Genshinie, serdecznie polecam sprawdzić playlistę. Ale poza moim kanałem też jest masa innych poradników dla początkujących, więc na pewno znajdziecie coś ciekawego. I to by było na tyle. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to dzięki, że chciało wam się siedzieć tutaj i słuchać moich przemyśleń o tej grze. Jeśli zrobiłem jakieś błędy albo o czymś zapomniałem, to za to przepraszam. Tak się składa, że to moja pierwsza taka recenzja i jeszcze zbytnio nie mam doświadczenia. Chciałbym też bardzo, ale to bardzo podziękować osobom, które pomagały mi w researchu do tego filmu i wypełniały moje ankiety. Gdyby nie oni, ten film prawdopodobnie nie byłby tak dokładny. Jeśli wam się spodobało, byłbym mega wdzięczny za suba, lajka i komentarz. Możecie też wbić na mojego Twittera, aka Exa. Wrzucam tam wpisy z zakulis kanału lub o innych grach. Link w opisie. No i co? Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do następnego filmu.